Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii DYOM na moim kanale. Tym razem powracamy do serii pod tytułem Historie Projektantów. Zupełnie nowa historyjka oraz zupełnie nowy twórca, którego jeszcze nie widzieliśmy na moim kanale. Będzie to krótka historyjka, która będzie zawierać w sobie osiem misji. Będzie opo- ona opowiadała o napadzie na kasyno Four Dragons i są tutaj uwzględnione między innymi przygotowania do tego napadu, kulminacja oczywiście w końcowym etapie tej krótkiej historyjki i również e, będzie tutaj brana pod uwagę oczywiście e, ucieczka. E, Z tego co patrzyłem, misje nie są wyjątkowo rozbudowane, więc możliwe, że przejdziemy sobie już to wszystko w tym odcinku. Czeka nas osiem e, części. Napad na kasyno Four Dragons e, to jest pełna nazwa tej całej historyjki, z tego co zauważyłem. I ogólnie więcej wam nie jestem w stanie na razie powiedzieć, ponieważ autor mi nie udzielił informacji na mailu, o co właściwie tutaj chodzi w kilku zdaniach, więc będę musiał się tego przekonać już w praktyce. Tyle tytułem wstępu, jak mówię, do roboty zaczynajmy. Pierwsza misja pod tytułem Plany, część pierwsza. Słuchajcie, przywódca mówi, że napadamy na kasyno obok nas. Niezły cel sobie wziął Yaso. Czy Yasuo. A gdzie jest Ezio? To jest właśnie pupilek Yasuo. Wiedziałem, a poza tym mamy plany kasyna. Właśnie idę je załatwić. Nie możesz iść sama? Pójdę z tobą? Nie możesz się do mnie y, przyłączyć, macie zadania. A co mamy zrobić? Ekko wyłączy zasilanie w całym mieście, a ty, Garen, przejmujesz furgonetkę. Weź aparat. E, dobra, już widzę, że, e, po pozi- że tutaj poziom nie będzie zbyt wysoki tej historyjki. E, jedź do Wydziału Planów. Mam ogólnie też nadzieję, że nie będę miał jakichś większych problemów z rozczytaniem ogólnie dla was tych wszystkich e, dialogów, tych wszystkich poleceń. Ale skoro autor chciał, żebym to zaprezentował, to jak najbardziej będę się tutaj starał oczywiście przy tym jak najbardziej dobrze bawić, bo o to tutaj chodzi w tej historyjce projektantów. Żeby tutaj w tych odcinkach się po prostu wczuć i jak najlepiej się po prostu tutaj mimo wszystko bawić. A na podsumowania tutaj jest odpowiednia pora, o, o ile w ogóle będziemy coś takiego w tym przypadku robić. Dobra. Udajemy się w takim razie do planów kasyna, coś takiego podobnego jak w podstawce G T A San Andreas. Więc zobaczymy, wejdź do budynku. Idź na samą górę. Dobra, okej, widzę, że tutaj żadnych problemów chyba nie będzie. Zobaczymy, co na, nas tutaj czeka na górze. E, dobra, to jeszcze jedno piętro w górę się idzie. I zobaczmy, jakiś wagos? Nie możesz zrobić zdjęcia, gdy stoi strażnik.
Zejdź piętro niżej i znajdź koktajle Mołotowa. A to Wagosi pilnują planów yy, kasyna, to jest ciekawe, muszę przyznać, dobra. Widzę, że to jest coś nowego. Yy, koktajl Mołotowa jest tutaj, dobra. Yy, podpal to miejsce z dokumentami. Yy, nie to, tylko tamto, to jest miejsce z dokumentami, tak jest. Yy, strażnik wszystkich ewakuuje, idź i zrób zdjęcie yy, planom. Aha, dobra, yy, czekajcie, bo ja zapomniałem podpalić tego. Yy, wszystko zużyjemy, dobra. M P pięć mi się przyda na potem, więc nie potrzebuję jakiegoś koktajla Mołotowa. No i dobra, okej. Okay. Strażnik znikł, chyba poszedł się zająć swoimi obowiązkami, jeżeli dobrze zrozumiałem. No i okej. Zobaczmy. Gdzie są cholerni strażacy? Wydostań się z budynku. Dostałem trzy gwiazdki poszukiwania, dobra. Szczerze mówiąc, taka bardzo podobna misja do podstawki, niemalże to samo tak naprawdę, tylko że wykonanie jest w tym przypadku inne. Dobra, na razie ja sobie tutaj wyczekam na wszystkich i chyba byłoby na tyle, mogę iść dalej. Pytanie, czy to jacyś aktorzy są ustawieni, bo to na razie są domyślni tylko. Ale oczywiście czujność ja tutaj zachowam w jak największym stopniu. Dobra, pozbądźmy się tego gościa, idziemy dalej. Eee, dobra. I czy ktoś tutaj się pojawi? Nie, chyba wyczyściliśmy co się dało na razie. Następnie mogą czekać tutaj, chociaż widzę, że nie zupełnie. Dobra. Idziemy na zewnątrz. Wracaj do bazy z planami, lecz najpierw zgub pały. Dobra, w porządku. Zrozumiałem to polecenie. A zatem trzeba się wybrać do Pay 'n' Spray. To jest taki najszybszy sposób, żeby oczywiście się tym zająć. I z tego co pamiętam, jeden znajduje się tutaj w tej okolicy. Czy to jest właśnie tylko warsztat tuningowy? Nie, on był chyba gdzieś tam. Dobra, nieważne. Jeżeli chodzi o Pay 'n' Spraya, to znam oczywiście jeden, tylko on jest dalej. Chociaż nie zrobię tutaj cięcia. Tylko oczywiście najpierw się zajmę tym, czym mam się zająć tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten moment. Mam tutaj, dysponuję szybko furką, więc myślę, że mi tu długo nie zejdzie, chociaż właśnie trzeba uważać na takie blokady, a mój wózek już tu płonie. E, dobra, no to w takim razie najpierw do Pay 'n' Spray, tak jak misja mi tutaj każe. E, tylko gdzie tutaj się ten lakiernik znajdował? On chyba bardziej jest po tej stronie, szczerze mówiąc, muszę nawrócić na tą część miasta. E, dobra, tutaj z tego co pamiętam jest jakieś przejście, więc spokojnie mogę tutaj wjechać. E, I to chyba powinno być gdzieś tutaj. E, chwila, może bardziej, <laughs> szczerze mówiąc, na prawo. E, szkoda, że nie mam tej ikonki Pay 'n' Spray, tak trochę pamięciowo teraz tu operuję, ale jeżeli chyba patrzę, to jest to miejsce i ja dobrze to dojechałem. Tak, o to chodziło, dobra. W takim razie przemalujmy nasz samochód, zobaczymy jaki kolorek.
Okej, taki beżowy, jeżeli tutaj dobrze na to patrzę. Miałem dziwne wrażenie, że się czerwony pojawi, ale prawdopodobieństwo, że trafisz w kolor, jaki się przemaluje, to jest chyba bardzo znikome. <laughs> Dobra, trzy gwiazdki mi mijają i jeżeli chodzi o tą misję, to chyba byłoby na tyle. Plany kasyna już są nasze, więc zobaczymy, co tutaj na nas czeka w dalszej części tej całej historyjki. I okej, jest punkt kontrolny, w takim razie parkujemy. I misja wykonana, szacunek plus. Dobra, w porządku, przechodzimy w takim razie do drugiej części. Czas na misję, część dwa, wyłączyć zasilanie, jeżeli dobrze tutaj to rozumiem. Wyłącz zasilanie w całym mieście. Aha, czyli jasne polecenie. Chyba jesteśmy zupełnie nową postacią, czyli tym razem jesteśmy takim członkiem tej mafii, tego gangu, bo w sumie sam jeszcze nie wiem. Czy tej, tej garstki społeczności, sam nie wiem właśnie jak to powiedzieć. W każdym razie nie jest to istotne i tam się spotkamy. Ok, zbliżamy się na miejsce i widzę, że czeka na nas tutaj kilku przeciwników. E, dobra, tylko Desert Eagle mamy. No to podejdźmy może za tego Sentinela, szczerze mówiąc, bo chciałbym mieć jakąś osłonę. Nie wiem, jaką oni skutecznością tutaj dysponują, szczerze mówiąc, więc wolę być czujny. Dobra, widzę, że chyba nie dysponują wysoką skutecznością. No to powystrzelajmy pomalutku, dobra. No tutaj jeden próbuje jakoś podejść. Dobra, pięknie. W takim razie lecimy z nimi. Ten Sentinel już mi tutaj płonie, ale jeszcze chwilę wytrzyma. Najwyżej zaraz się stąd wycofam. Dobra, o, jakaś policja się zjawiła. Akurat mi tutaj ten motorek się przyda. Chyba że będę musiał znowu zgubić policję, to będę musiał znaleźć sobie coś lepszego. Nie, to jest znowu misja wykonana, szacunek plus. Nawet nie będę, nie musiałem ich zgubić, dobra. To bardzo szybka część była. W takim razie teraz czas na część trzecią tego storyline'u pod tytułem, zobaczmy sobie, furgonetka. E, dobra, cel jest znowu jasny, przejmij furgonetkę i czy to jest ten sam gościu, który był w poprzedniej misji, czy to jest e, jakiś inny, bo e, nie pamiętam właśnie tamtej twarzy z ostatniej misji, więc tutaj możliwe, że to jest właśnie ten trzeci koleżka. E, w każdym razie również się spotkamy obok tej furgonetki i już wiem, czym się tam przejadę. E, Okej, i szczerze mówiąc myślę, że mogę tam jak najbardziej motorkiem wjechać. To jest teraz fajna okazja, dysponujemy naprawdę super bronią, żeby to zrobić. W takim razie lecimy. Taki chyba bardzo podobny wygląd jak e, tego całego aktora właśnie w tym wydziale planowania. Więc możliwe, że to jest... Może oni należą do tej samej grupy? Kto to wie? W każdym razie powystrzelajmy ich wszystkich, tylko muszę tutaj być bardziej czujny, ponieważ nie jest aż tak łatwo. Znowu jakaś policja się pojawiła. E, dobra, okej, wchodzą pod celownik, więc bez problemu. Zaraz ich tutaj wykończę. Pięknie. I to był ostatni? Nie, tam jeszcze e, chyba mi zwiał e, jakoś. A nie, tutaj jest, dobra, w porządku. E, okej, dostarcz furgonetkę, w takim razie wsiadamy.
I widzę, że dostałem dwie gwiazdki pościgu, więc tutaj również cięcia nie zrobię, ponieważ jest to jakiś pościg. A zatem ruszajmy w drogę. Kasyno Caliguli już jest tutaj tuż przed nami, tak naprawdę tylko musimy wjechać na drugą stronę i przejedźmy sobie przez tego policjanta. Trzy gwiazdki poszukiwania, a będzie ciekawiej w sumie. Oj, muszę uważać na ten motorek przeciwnika. O rany, przebił mi oponę. Dobra, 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 bo ta furgonetka mi już płonie, więc muszę się pozbyć tego towarzystwa, żeby mi tutaj nie przeszkadzali, bo nie dojadę tą furgonetką w jednym kawałku, jeżeli tak dalej pójdzie. Dobra, dawaj, wykręcaj szybko. E, oj, niedobrze. Chyba przegram tą misję. Co nie? E, nie, furgonetka została zniszczona, ale mimo wszystko mogę ukończyć tą misję. No dobra, skoro gracz, skoro twórca dał mi możliwość, że mogę skończyć tą misję, no to skorzystam w takim razie z tej możliwości. Tylko muszę jakoś dojść w jednym kawałku. E, I okej, w takim razie niech nasza postać sobie odpocznie, no i pomalutku i powoli, bez problemu, mimo że to są cztery gwiazdki, to nie będzie jakiegoś większego, e, szczerze mówiąc, problemu, jak mówię, żeby to ukończyć. E, w takim razie lecimy przez ten żywopłot i tutaj chciałbym na speedzie, szczerze mówiąc, jakoś pobiec, tylko żeby mnie nie zaaresztowali teraz. Dobra, na szczęście nie zdążyli do mnie podejść, bo gdyby oni się znaleźli na wystarczająco bliskiej odległości, to by mnie właśnie teraz zaaresztowali, bo leżałem właśnie na ziemi. Ale miałem szczęście, tak samo jak tą całą furgonetką. Misja powinna zostać wykonana, chyba jeżeli się nie mylę, tak jest. Misja wykonana, szacunek plus, a zatem pora już na kolejną część. Czas na część czwartą pod tytułem Bronie. Weź bronię. Yy, dobra, czyli to jest taki sam początek tak naprawdę jak w przypadku tych dwóch ostatnich misji. Yy, no i co, no tam się spotkamy. Myślę, że tylko będę wam pościgi, szczerze mówiąc, pokazywał, bo tak naprawdę tutaj jest trochę podróżowania po mapie, ale z tego co ja już widzę, bronie są na tym statku przede mną. Dobra, to jednak żadnego cięcia tutaj nie będzie, chociaż znowu tam motorkiem wjedziemy. Tak jest, wjeżdżamy motorkiem, bo czemu nie? O, i widzę, że mamy tym razem jakichś nowych przeciwników. Co prawda wyglądają tak samo, ale yy, jest to chyba inna profesja nieco. Dobra, okej, powystrzelać wszystkich i widzę, że walizeczka już na nas czeka. Oto nasza nagroda. E, myślałem, że to jest jakiś przeciwnik, ale nie, to tylko jakiś cywil, dobra. Yasuo, gdzie ty jesteś? Reszta skończyła już robotę. Ktoś się włamał do systemu, muszę go zdjąć. Okej, ale masz na to pięć minut, mordo. Misja wykonana, szacunek plus, dobra. Kolejna część przed nami w takim razie. E, Snajper Yasuo, to będzie następna misja tego Missionpacka. Ta misja nie będzie wcale taka łatwa. Muszę znaleźć ukrytego gościa uzbrojonego w minigana. Mam nadzieję, że dam sobie radę.
Idź do pierwszego punktu, jakim jest statek. Dobra, okej. Okay. Czyli ta misja może być najtrudniejsza ze wszystkich. Przekonamy się, przekonamy się. Dobra, wskakujmy w takim razie tutaj i zobaczmy. Tam są tylko piraci, zabici, Ezio. Idź do drugiego punktu, jakim jest parking. E, to chyba my jesteśmy jakimś obserwatorem i chyba próbujemy generalnie wypatrzeć, co się wokół nas dzieje, jeżeli ja dobrze to rozumiem, szczerze mówiąc. Zaraz zobaczymy. Dobra, wskakujemy w takim razie znowu, tylko muszę uważać, żeby stąd nie zlecieć. E, tutaj jest tylko groźny gang, który musi zlikwidować. Tak, zlikwiduj groźny gang. O, widzę, że stoją i oczekują na śmierć. W takim razie zaraz was pożegnam. No to po kolei chyba będziemy bańki ustrzeliwywać. E, tak, głowy widzę, że są włączone. Dobra, w takim razie lecimy tu. Bęk, chyba nawet... A nie, mają modyfikację zdrowia. Dobra, trzeba tutaj trafiać w głowę. E, bo jeżeli trafię w ciało, to będą próbowali biec i mogą być problemy, dlatego trzeba tutaj być celnym. Idź do trzeciego, ostatniego punktu. Dobra. E, I dostałem dwie gwiazdki pościgu. Zobaczymy, czy znowu będzie pościg, chyba już trzeci w tym odcinku, w ciągu mniej niż czternastu minut. Zobaczymy. E, niestety tutaj też jest gang, lecz niegroźny. Skurczybyki mają kamizelkę. Chyba tamci też mieli, chociaż tak mi się tego wydaje. Ale zobaczymy, czy mają ochronę na głowy. O, widzę, że nie tylko kamizelki, ale również nie można ustrzelić im głów. O, i może być problem w ogóle, żeby w nich trafić, muszę wam powiedzieć, bo będzie tutaj taki biegał gościu, dobra. No właśnie, i będzie to problematyczne. Tak. I wystarczy, że strzelę raz tylko i on już będzie próbował uciec. Teraz będzie dwóch mi zwiewać. Taki trochę challenge, szczerze mówiąc, ale na razie dobrze sobie radzę, więc to najważniejsze. Dobra, jeszcze raz dawaj, trafiaj w niego. No, to jest dobre miejsce, w tym miejscu zawsze padają. Widzę, że mam co do tego szczęście. Dobra, może na początek jeszcze ruszmy, ruszmy tego. No i zaraz powinno być końcówka, szczerze mówiąc. No, zbliżacie się do magicznego miejsca. Tutaj każdy z was padał, ale ten ostatni tutaj yy, najdalej zdołał uciec. Yy, dobra, tutaj przepraszam, że nie przeczytałem tego gościa. Cholera tarcza, pokonaj z ukrycia Zeda jakiegoś, który jest uzbrojony w minigana. Yy, nawet chyba do mnie nie podejdzie, więc bez problemu, dobra. A może nawet zeskoczy z tego budynku idiota, patrzcie na to. W takim razie przyjemnej podróży ci życzę, ale widzę, że on przeżył ogólnie.
I piękny finish, misja wykonana, szacunek plus, dobra. Chyba do tamtej wody, która była przed nim, by już nie zdołał wskoczyć, ponieważ tam chyba było jakieś ogrodzenie, jeżeli dobrze spojrzałem. W każdym bądź razie e, misja snajperska wykonana w pełni, jak najbardziej pozytywnie z mojej strony i będzie to teraz szósta część pod tytułem Karta. Jesteśmy już w ponad połowie, więc myślę, że ten odcinek to jest jedyny odcinek dla tego Missionpacka przeznaczony. Lecimy, część szósta, karta. Kirito, chcesz zarobić parę groszy? Parę to ile? pięćset tysięcy na głowę dla każdego. Co muszę zrobić? Musisz włamać się do kasyna i zabrać kartę właścicielowi. Okej, to wszystko. Tak, potrzebujemy tylko karty. Tupek sam się nie ruszy, no nic, ale zarobię kapuchę. Udaj się do kasyna Four Dragons. Okej, w porządku, tam się spotkamy w takim razie. Okej, jesteśmy na miejscu, tym razem widzę, że jesteśmy uzbrojeni w A K czterdzieści siedem i gramy zupełnie kimś nowym, już z tego co podpatrzyłem. No i zobaczmy. Uwaga, lepiej schowaj broń, bo ciebie wyrzucą z kasyna. Dobra, przepraszam w takim razie, idź do kasyna i znajdź właściciela. E, o, widzę, że tutaj jacyś strażnicy są, o, ciekawe, dobra. W porządku. Mm, I właściciel jest przy barze, chyba po drugiej stronie. Albo sobie może gra w jakąś grę, zobaczymy. E, tu go nie ma, okej, dobra. Zobaczmy w takim razie w tym miejscu. E, sprawdź czy w drzwiach, czy nie siedzi, dobra. W takim razie lecimy do przodu. Już coraz bliżej i już jesteśmy na miejscu. LOL, zmykam stąd. Wyjdź z kasyna. Okej, dobra, przyznaję, że trochę nie rozumiem, co się tutaj dzieje do końca. Zobaczymy. No ciekawie to wygląda. <laughs> Śmiesznie. Dobra, lecimy w takim razie do wyjścia. Zobaczymy, czy coś tutaj się stanie, czy nie. Cholera, nie mogę znaleźć swojej karty. O, to jest właściciel, o ciekawe. O kurczę, to musi być on. Znajdź nóż w ukrytym miejscu. Dobra, znalazłem. Wyjmij mu kartę z kieszeni, pewnie zapomniał, że on ją ma. Aha, dobra, dobra, spoko, w takim razie lecimy. I co, wyciągniemy mu. Nie widział pan może mojej karty? Nie, nie widziałem. No cóż, będę musiał poszukać w klubie. <laughs> Zabierz kartę. <laughs> Wytyfy, o co tu chodzi w ogóle. Ale dobra, okej. Okej, mam kartę, możemy zaczynać. Misja wykonana, szacunek plus. Tak się zdobywa kartę w łatwy sposób, dobra.
Okej, w takim <laughs> razie widzę, że to się naprawdę ciekawie rozkręca. Już się zastanawiam, co nas w finale tak naprawdę czeka. A czas teraz na napad, czyli główną kulminację, no i ucieczkę z kasyna. Zatem odpalajmy. Zobaczmy, czy ta misja będzie bardziej rozbudowana od tych ostatnich. Wsiadaj do auta, jedź na miejsce napadu, jeżeli zdążyłem to przeczytać. I widzę, że gramy teraz jeszcze jakimś innym koleżką, dobra. Ze skinem Uziego, ale tego ze skinem Zira to widzieliśmy chyba w misji w napadzie na statek, chociaż tych postaci już się trochę przewinęło i tak mogłem nie zapamiętać, to musiałbym przeanalizować to kilka razy albo rozegrać to generalnie kilka razy, żeby się utrwaliło. Dobra, wjeżdżamy w takim razie w pobliże kasyna już po raz drugi i jest nasza furgonetka. Idź i dołącz do drużyny. Dobra, rozumiem, że ten nasz koleżka zostaje. Nie pamiętam jego imienia, więc wybaczcie mi, że nie powiem, kim on jest w tym momencie. A nie, jednak on wszedł do nas, dobra. Czego jest nas czterech? Garen i Ekko zajmują się tyłami. Zabij Roya Mustanga. Dobra, okej, skoro nas atakują, no to próbujmy. Ci nasi ludzie to pójdą do ataku jakoś, czy nie? Umiecie coś zrobić? Dobra, ja się ustawię tutaj. No to co, powystrzelajmy ich jak kaczki, chociaż widzę, że są całkiem twardzi, więc nie będzie to aż takie proste, ale amunicją to my akurat tutaj dysponujemy, więc nie będzie tutaj z tym problemu. I już widzę, że się gwiazdki poszukiwania robią, więc spodziewam się, że mogą być problemy już wkrótce z tymi sprawami. Zabij Alphonsea, czy jak to się czyta. E, dobra, niech ja tutaj podejdę jakoś bliżej. No i zaczynajmy w takim razie strzelaninę z nimi. Dobra, tą dwójkę pożegnamy. Nie, uciekł mi. W takim razie ja idę teraz od tej strony. I tutaj gościu z Desert Eagle jest i on chyba jest twardszy niż wszyscy inni, więc może ja na początek jego się pozbędę. O, akurat tutaj jeszcze jeden wszedł. I tutaj chyba jest coś zbagowane, bo moi w ogóle kumple nie umieją go zabić. Nie, tutaj jeden gościu wszedł. O, nawet z nim wygrali, dobra. Zabij Rizę Haukej? Haukej? Nie wiem. <laughs> Zobaczymy, dobra. Wykończmy ich. Pięknie, wchodzą pod celownik. O, nawet jest babka z shotgunem, dobra. W takim razie ją pożegnamy w pierwszej kolejności. Cały magazynek wpakować, nie odpuszczać jej. Tylko że ja już prawie nie żyję, dobra, spokojnie. E, rany, policja tutaj weszła. No i wiedziałem, że mogą być z nimi tutaj problemy, no i proszę. Rzeczywiście tak się stało. Tutaj jest ten mój koleżka w ogóle, ja myślałem, że to przeciwnik. No i niestety to jest mój pierwszy fail chyba, jeżeli chodzi o tą historyjkę. Widzimy się w tym momencie znowu. Okej, witam was znowu w tym momencie, tym razem mam taką inną kampę i również mam pełną ilość zdrowia, więc mam nadzieję, że mi pójdzie ogólnie lepiej, tylko muszę uważać na tych policjantów, bo to oni są tak naprawdę większym problemem e, niż ci przeciwnicy naprzeciwko mnie, chociaż ta babka z shotgunem, ona też mi dużo zdrowia odjęła ostatnio, więc przez to też przegrałem. W każdym razie ja zaraz ją tutaj zlikwiduję i już nie będzie mi sprawiać problemów. Dobra, ten obiekt jej nie pomoże, bo już widzę, że jej zdrowie tam schodzi, tak jest, więc to była już kwestia tylko jednego magazynku i pięknie udało się.
Dosyć tego! Kage Bushin no y, Jutsu? Znajdź i zabij prawdziwego Edwarda. Okej, dobra. Zrozumiałem, tylko tutaj jest pełno przeciwników, dobra. I cztery gwiazdki poszukiwania, tutaj policja jest największym, szczerze mówiąc, teraz problemem. Muszę tutaj zacząć od tej strony, więc na spokojnie. A, dobra, okej. Czyli mam zabić wszystkich Edwardów, a raczej ich sobowtórów. Widzę, że oni mają pełno zdrowia. Będzie wyzwanie przejść to bez kodów, szczerze mówiąc, ale spróbuję to zrobić. Myślę, że nie jest to niewykonalne, szczerze mówiąc, tylko muszę być tutaj bardzo czujny i szczerze mówiąc trzeba tutaj pomyśleć. Ale widzę tak i wystarczyło tylko w głowy strzelać. Dobra, to już się zrobiło to proste w takim razie. I bardzo ładnie w sumie, bo będzie też można to sprawniej przejść. Dobra, pięknie. W takim razie pozbądźmy się tego gościa, pięknie. Yy, I może na początek, szczerze mówiąc, to skrzydło, jak mówię, tam sobie za chwilkę wrócę. A zatem rozwalmy tą trójkę yy, tej restauracji, czy co to ma być? Jakaś jad... Nie wiem, jak to nazwać, szczerze mówiąc. Miejsce, gdzie goście mogą sobie siedzieć i spożywać posiłki, tak to nazwę. Pięknie, wyjątkowo. Dobra, tam jacyś moi ludzie się strzelają chyba w tamtej części kasyna. Policja widzę, że mi tutaj nie sprawia problemów, bo dobrze się schowałem. Dobra, rozwalmy tego gościa i tam jeszcze jest jakiś jeden, pięknie. Jeszcze ta główka mnie interesuje. Oj, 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 tutaj już trzech jest, dobra, pozbądźmy się tego towarzystwa, żeby mi nie przeszkadzali. I jeszcze tego gościa, pięknie. I został chyba jeszcze tylko ostatni przeciwnik. Pytanie, czy to jest prawdziwy Edward, czy już tutaj zabiliśmy wszystkich. Oni wszyscy mają takie same właściwości, więc ciężko odróżnić. A teraz zabierz pieniądze, czy zbierz pieniądze, dobra. Pierwsze pieniądze są po drugiej stronie, tak? Tak jest, dobra. A teraz uciekaj z drużyną, dobra. Wycofujemy się w takim razie, team. Za mną. O ile w ogóle możecie mnie jeszcze posłuchać. Nie jest to istotne, mam nadzieję, że mimo wszystko się jakoś się tutaj ze mną zwinął. I okej, tymczasem na strzeżonych tyłach. Yy, zabij! Yy, dobra, yy, Kałaszników będzie dużo lepszy. Tylko ja mam małą ilość zdrowia, ale miejmy nadzieję, że to wystarczy. Shotgun, szczerze mówiąc, nie najlepszy w tej sytuacji. Jeszcze ta policja. Dobra, muszę tutaj skorzystać z samochodu. O, widzę, że mój towarzysz jest jeszcze tutaj. Z, z dużo e, wcześniejszego etapu. W takim razie muszę to zrobić w ten sposób, bo inaczej bym tego po prostu nie wygrał. Dobra, przez nich. Chyba rozjechałem mojego towarzysza, ale misja i tak będzie zaliczona. Dobra. Rozwalmy tą ochronę. To jest wyzwanie normalnie, żeby to przejść. E, Okej, będę musiał wykombinować nowy wózek i zaraz do tego wrócimy.
Ten wózek porzucamy, nasz towarzysz już spoczywa w pokoju, chyba że jakoś zostanie wskrzeszony zaraz w późniejszym etapie. Dostałem pięć gwiazdek poszukiwania, więc zrobiło się tutaj naprawdę niebezpiecznie, ale próbujmy. Dobra, są przeciwnicy. Okej, jeden rozwalony, lecimy teraz z następnymi, tylko to F B I mi przeszkadza, ale mam jeszcze takie coś przecież. Dobra, rozwalmy go. Położony, jeszcze jeden jest. Udało mi się, jest! Misja wykonana, super, dobra, nie będę musiał nawet tutaj wracać w innym etapie. I czas na ostatnią już misję z tego Mission Packa pod tytułem Ucieczka. Okej, przejdźmy do rzeczy w takim razie. Yy, wróć do bazy, dobra, w takim razie szybko do Buffalo naszego, które straciliśmy w poprzedniej części. No i zawijamy się stąd. E, chyba nasi będą jechać za nami, albo są jakoś zaprogramowani. Liczę, że sobie jakoś poradzą. Dobra, trzy gwiazdki tylko, ostatnio było pięć. E, kolejna blokada przeciwników, dobra. W takim razie nie odpuszczamy. E, przez nią to ja nie będę jechał, szczerze mówiąc, bo jeżeli trafię w te płotki, to to się dla mnie najlepiej nie skończy, tak mi się przynajmniej wydaje. I to będzie koniec misji, co nie? A nie, jeszcze podsumujemy. E, The Endos. To było podsumowanie. Dobra, misja wykonana, szacunek plus. I to byłoby już na tyle, jeżeli chodzi o ten cały e, Mission Packa i konkretnie jego rozgrywkę. No zatem jeżeli chodzi tak naprawdę o krótkie podsumowanko e, tego, co tutaj dzisiaj zobaczyliśmy, no to szczerze mówiąc dla autora ja mam tylko e, drobne rady. E, obejrzyj sobie poradniki i na początek naucz się robić pojedyncze misje, szczerze mówiąc, bo e, na razie do storyline'ów to, to szczerze mówiąc się e, dobrze nie kwalifikuje, że tak powiem, ponieważ to stoi na bardzo słabym poziomie, szczerze mówiąc. A jeżeli bym nawet nie powiedział, może nawet na beznadziejnym poziomie, szczerze mówiąc, jak powiedziałem. Dlatego najpierw pojedyncze misje, musisz się nauczyć je robić, to chociaż na minimalnym poziomie, żeby robić storyliny. I storyliny również robić dużo dłuższe, a nie tylko jakieś dwudziesto do dwudziestopięciominutowe. To wszystko, co mam do powiedzenia, jeżeli chodzi o ten odcinek. Starałem się przy tym jak najbardziej, jak najlepiej bawić. Było trochę challenge'y i widzimy się w kolejnych odcinkach z DYOM. Trzymajcie się, moi drodzy, cześć!